Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dzisiaj opowiem Wam o czymś bardzo ważnym w świecie komputerów. To temat, który dotyczy każdego, kto korzysta z komputera, tabletu czy telefonu. Mowa o aktualizacji systemu operacyjnego i oprogramowania. To trochę jak dbanie o zdrowie naszych urządzeń, aby działały sprawnie i bezpiecznie. W parku, na zielonej polanie, spotkali się kotek i szczurek. Kotek zastanawiał się, czy aktualizacje są naprawdę potrzebne. Szczurek, który zawsze miał mnóstwo pomysłów, myślał, że może to tylko sposób, by komputer wyglądał ładniej. Kotek zgodził się, że czasem aktualizacje zmieniają wygląd, ale nie był pewien, czy to wszystko. Na koniec wyjaśniłam im, że aktualizacje są jak witaminy dla komputera, pomagają mu być zawsze zdrowym i bezpiecznym. Na placu zabaw świnka morska i papuszka rozmawiały o tym, jak ważne jest, by zawsze mieć najnowsze wersje programów. Świnka morska opowiedziała, jak raz jej komputer działał wolno, a po aktualizacji wszystko wróciło do normy. Papuszka dodała, że dzięki aktualizacjom można uniknąć problemów z wirusami. Wyjaśniłam im, że aktualizacje często naprawiają błędy i dodają nowe funkcje, co czyni nasze urządzenia lepszymi. Na brzegu stawu bawili się żabka i wróbelek. Zapytałam ich, jak często aktualizują swoje urządzenia i co im to daje. Żabka powiedziała, że robi to zawsze, gdy widzi powiadomienie, a wróbelek dodał, że sprawdza regularnie, czy są nowe aktualizacje. Obie odpowiedzi były świetne. Podkreśliłam, że regularne aktualizowanie jest kluczem do bezpieczeństwa i poprawnego działania. Podsumowując, aktualizacje systemu i oprogramowania to bardzo ważna część dbania o nasze urządzenia. Dzięki nim działają one sprawnie i są chronione przed zagrożeniami. Pamiętajcie, drogie dzieci, by zawsze dbać o swoje komputery i inne urządzenia. Do zobaczenia następnym razem.